Siemanko, ziomeczki. Witam was w odcineczku z Rivalsów. O, czekajcie. Zmiutujemy. Oj. Robimy muta. Zmienię sobie crosshair. Chociaż. O dobra, zostawiam sobie swój. To jest mój ziomek. Przywitaj się.
Elo!
Dobra, ale bez wygłupiania, dobra?
No to w co najpierw gramy?
No 1v1, no dawaj, czekaj. Żeby nie było, tylko bronie, które mamy. Muszę ustawić, co ja klikam. Tylko bronie, które mamy. W sumie to może być. Zwykły tryb, dawaj. No ustaw się.
No i lecimy. Dobra.
No chciałbyś. Ta mapa jest do śmietnika. Arena lepsza. Ziutek jest. Ale goat. Weźmiemy sobie mój standardowy loadoucik.
Jeszcze nie.
I tak czekamy, aż wybierzesz, więc. Czy ty wziąłeś RPGa? Dobra, o nie. Czy od kiedy tu tyle bije? Ej, czy RPG dostał buffa? Poważnie? Czy RPG dostał buffa? Co tu się stało? Czemu to mi zadało 120 HP? A ja zaraz sprawdzam. Po tej gierce sprawdzam, czy. O, ale to było dobra. Chociaż nawet. Nie, chyba w trakcie gry. Dobra, nie będę sprawdzał w trakcie gry, bo to stroluję. Dobra, snajperkę chociaż wziąłeś. Albo dobra, sprawdzam. Szybko RPG, RPG.
Dobra, let's go.
Czy jest tutaj coś o RPG-u? Nie widzę, pewnie gdzieś niżej. Czym tam było 6-7 win streaka? Kurde, mam głośno tą grę. Czy ja byłam claim rewarda? Dobra, pewnie już zaraz mi. Nie no, RPG buffa dostał. No, w główkę bije więcej. Co się chyba boli. Jak mogli RPG zbuffować? O, 5 kluczy w ogóle do przeczytania. W sumie nie przeczytałem, ale tak.
Jak coś, to mojego kolegę może być trochę słabo słyszeć. O kurde, to był...
Nie, nie.
Dobra, nie patrz. Chill. Dobra. Idziemy. Jakiś inny tryb śmieszny trzeba. Kurde. Dice rolla.
A zagramy ten. Tutaj, gdzie są te.
A, bo poczekaj, 1 HP. Gramy ten tryb z 1 HP. Gramy tryb z 1 HP, dawaj. Chodź na podium.
Biorę snajpa.
No, ale a nie, bo tu nie ma snajperki, bo to jest ten że masz rewolwer i nóż. Wiesz, jaki to jest tryb? To jest ten tryb. Jak coś, to nie jest tak, że z kolegą gadam na DC albo coś, tylko
Kurde.
jestem u mojego kolegi. W sumie to jest bardziej kanał mojego kolegi, ale ja mu content tworzę. Ale
Ale pięknie.
Peterbot! Kurde, to nie ta gra. Oż, ale dostałem. Ech, czy na telefon? Czy, Jezu, co ja klikam? Nie, na urządzeniach mobilnych nie można zagrać tak jak na komputerze. To, o kurde, dobra. Co, to nawet nie jest moje główne konto. I jak to nagrywam, to jest event w Steal a Brainrot. Więc pewnie większość osób na nim jest. Dobra, ten tryb jest broken. A właśnie. Do swojego utrudnienia wyłączę sobie autoshota, bo miałem go włączonego. Disabled. A, dopiero. Ale. Uuu, ale duży. No właśnie, ale w sumie jak nie mam autoshota, to mogę cię snajpa robić. Jak coś, to link, jeśli chcecie mnie do znajomych dodać, to w opisie kanału jest nick.
Nie, nie trafiłem.
To na początku jest tam co prawda napisany po angielsku, bo nie wiem, <laughs> jacy widzowie mnie oglądają, ale
O nie! A dlaczego mamy jeden strzał?
No to tak działa ten tryb, dobra.
Ja chcę w inny.
<laughs> Wiem, że będziemy za każdym razem grali innym. Head Honcho One View to będzie taka beka. Chyba Bunny Sniping. Albo dawaj Default Duel, czyli tylko te standardowe bronie. Dobra?
Dobra, dobra.
To rzecz niezła. To już w ogóle tekstury wyłączone. Z tego co widzę. Co prawda ja jestem u mojego kolegi, więc ja mogę zobaczyć jego ekran teoretycznie, ale nie chcę, żeby nie było oszustw. Dobra. Na tym polega ten tryb, że się gra w ten sposób. Ale dobra, na tym koncie są takie settingsy trochę słabe. Och, nie. Dobra, jestem dead, jestem dead.
Ja też byłem dead.
Jest.
I to bardziej od ciebie.
No miałem, no tak, bo ja ci potem stegowałem.
Ale ładna broń, prawda?
Nie, dobra. Chłopie, ja na urządzeniach mobilnych ja mam takiego epickiego aima. Jeśli się nie mylę, na kanale jest jeden film. Jak gram na kompie, chyba że go nie wrzuciłem. Tam możecie zobaczyć, jak gram.
Byłem.
To jest w ogóle pierwszy film z głosem. Dobra, ja gram jak jakiś bot. Bez tego autoshota. Dobra.
Kurde, miałem zero!
No miałem zero, miałem zero.
Ale nie miałem prawie zero. Kurwa, jaki jestem głupi.
Ale słyszałem dźwięki. I spróbujemy zamiast się boostować.
Ale ja chciałem.
Jeśli chodzi o najdy, to ja właśnie takie zawsze wybucham. Ty masz chyba mniej HP niż ja. No teraz na pewno masz. Jesteś na strzała.
Ale ty też byś był na strzała teraz.
No nie do końca.
No nie do końca, ale trochę, trochę.
A tak jak mówię, mojego kolegę pewnie słabo słychać. Kurde, ale te funkcje w tym tablecie są jakieś dziwne.
Rura, rura,
Coś to mój kolega ma autoshota dla...
rura,
Mój kolega ma autoshota, bo są takie fory, w sensie, bo on jest mega słaby na telefonie.
rura, rura. Nie, ty Pełny full.
Dobra, dam ci jeszcze większe fory. Tylko z tego pistoleciku będę. O kurde. Dobra, tylko z tego będę grał. To w ogóle...
Wystrzeliłam się jak coś. Win! Win,
Igor, ogarnij się. Kurde! Dobra, z tego pistoleciku. Albo spróbujemy z pięści, co ja będę tylko na plis. Albo dobra, spróbujemy w ten sposób. Widzowie widzą, jak? Chociaż w swoim życiu mamy jakimś cudem tam 13 subów, ale takie... Ej, dobra, na tej kamerce w ogóle łatwiej można trafić kogoś. Ej, czy jak gram na tej kamerce, to się czuję jak na cheatach jakiś, nie? Ej, ukucnąłem, dobra, jestem idiotą. Ej, to dziwnie wygląda z takiej perspektywy. Ej, co ty zamierzałeś zrobić, drogi kolego?
Nic.
Nie, nic. Ty byś nigdy czegoś takiego nie zrobił. To jest powiedzonko mojego kolegi z klasy. No, bo mój kolega z klasy nigdy by czegoś takiego nie zrobił. Dobra. Kurde! Dobra, troluję.
Posłuchaj, może ci zaraz dokupię inne bronie. Minigana albo coś takiego.
Nie, no bez przesady, bez przesady. Nie, bo ogólnie ten kolega mówi, że może mama mu kupi 2 koła bambuksów. I on powiedział, że może. Znaczy najpierw mi obiecał, potem powiedział, że może kupi mi karnecik ten za 1000 bambuksów. Proszę cię, jest, dobra.
Ale mi to nie źle.
No co, jak na ciebie to dobrze. W ogóle ten update jest dorąbany w Rivalsach.
Dlaczego?
Według mnie po prostu bunny sniping, bez autoshota jestem w to niczym. Ty kombinujesz. No. Tak też można się teleportować. Ty wiesz, co to jest?
Co?
Zaraz się przekonasz. Zaraz to coś, że będziesz bardzo dobry tylko dlatego, że grasz na telefonie. Ale ja cię chyba mogę przechytrzyć. To jest zwykła arena. O kurde.
O kurde. Dobra.
Wiesz, co to jest?
Tak.
Dobra, bez autoshota może być problem. Kurde! Wiedziałam, że to się tak skończy. Dobra, w sumie shorty mam też na blisko. Chociaż to konto jest tak biedne. Jak coś, to masz się tylko dwie pułapki na grę, tak cię ostrzegę. Ostrzegnę. Jest!
Kur... Ale nieźle.
Tutaj była mina, ja wiem. Co to masz za celownik w ogóle? Nie, dobra. Jest!
Nie, ale to jest za mocne dla mnie.
Wiem, ten tryb jest jakiś dziwny. Spróbuję tak dosłownie tylko snajperka. W sensie ja się nie wybijam w powietrze. Oho! Dostałem plombę. No, nie taką. <laughs> Co to jest?
O kurde! O ty mały gagatku! O ty mały! O ty mały!
Nie! Uciekam, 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 uciekam. Daj mi spokój, daj mi spokój.
Ty daj mi spokój.
<laughs> Nie dobra, jestem taki blady.
Ja jestem brany.
Najgorsze jest to, że znaczy ja sam to powiedziałem, ale się nie mogę wybijać. Nie, kurde! Nie przemyślałem tego. Albo dobra, jedno wybicie na rundę robimy, tak.
Dobra.
Oj, misklik. Jest.
Za to musisz się dać zabić. Wiesz, wiesz dlaczego?
Co?
Bo szukałeś.
No bo się wybiłem drugi raz, wiem, ale... Albo dobra, nie będę się w ogóle wybijał.
No to ja.
Kurde, no nie. Ej, tak jest ciężko grać przeciwko autoshoterowi.
O kurde!
No bo ja tak rozstawiłem tą pułapkę.
Co to było? Jaki lag? Nie! Co? Nie wierzę. Ej, to jest ciężkie.
No.
Dobra, nie gram jedno wybicie na rundę, bo to tak mega ciężko.
No dla mnie tak samo.
Albo dobra, teraz spróbuję się w ogóle nie wybić. Idź mi stąd.
To ty idź mi stąd.
Idź mi stąd. Ej, dobra. Przeciwko auto. Dobra, wybijam się. Jest. Nie! No czy tak? Ej, nie działa mi! Lag! Lag, umarłem. Zabiłeś mnie już pewnie. Zabiłeś mnie już pewnie. Co nie? Odpowiedz!
Nie.
Nie.
Ale też tak.
A, sprawdź połączenie z internetem.
Mało.
Okej, to się nie spodziewałem. To chyba. O nie, dobra, wczytało, wczytało.
Bo widzą.
A z tego, co widzę, wygrałeś rundę. O, dobra. To było już na tyle z tego filmu. Pewnie będzie jakaś część druga niedługo. Na razie.